Szansa. O, jesteśmy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy, jesteśmy.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w naszym spontanicznym live'ie. Przyszłyśmy z Beatą na zakupy do sklepu i spotkałyśmy się jak to kobiety na zakupach. <laughs> Chciałyśmy Wam pokazać, co kupiłyśmy i dlaczego. Kochani, Beata może pierwsza pokaże, co ona kupiła.
To dlaczego będzie bardzo ciekawe. To ja wszystko mam wziąć? <laughs>
Nie, chcieliśmy Wam przede wszystkim pokazać, że już od dzisiaj w sprzedaży jest aloes czysty w nowym opakowaniu. Aloes czysty, to znaczy czysty miąższ aloesowy, dokładnie 99,7% czystego miąższu aloesowego, czyli tego wnętrza liścia, ponieważ firma Forever jako chyba jedyna na rynku filetuje liście aloesu, co oznacza, że tutaj, w tej butelce mamy tylko czysty miąższ bez skóry i bez tego, co w skórze jest drażniące. Dlatego ten aloes możemy pić na co dzień, ponieważ tu w tej butelce mamy zamknięty biologicznie czynny miąższ aloesowy, który zawiera ponad 270 substancji, które dobrze wpływają na nasze zdrowie. Także mamy nowe opakowanie, akurat ten smak, Beatka może...
Bezpieczny. Bezpieczne opakowanie, bezpieczny aloes i to, co Agnieszka powiedziała, to dotyczy tylko tego aloesu. Kochani, jeśli zobaczycie jakikolwiek aloes na rynku, a jest ich naprawdę sporo, to nie ma nic wspólnego z tym właśnie aloesem. Dlaczego? Dlatego, ponieważ tutaj jest 99,7% czystego miąższu aloesowego. To nie jest żadna pulpa, to nie jest żaden sok, to nie jest żaden napój, to nie jest nic, co Wam się kojarzy z jakimkolwiek aloesem.
To nie jest sok właśnie, to nie jest sok.
Tak, to nie jest żaden sok nawet. To jest
Roślina po prostu.
czysty ten miąższ, ten, powiem kolokwialnie, ten glut z środka liścia, tak ja zawsze to tak porównuję, bo w zielonej skórze w liściu, tutaj mamy takie aloesy, co prawda one nie są do końca takie, o jakie nam chodzi, jakie wykorzystuje firma, natomiast w tej zielonej skórze w liściu znajdują się dwie drażniące substancje i dlatego inne firmy po prostu wykorzystują w całości liścia.
Glut. Tak.
Wtedy więcej jest towaru. Natomiast nasza firma filetuje te aloesy, <laughs> jak ci ładnie, filetuje te liście aloesu i dzięki temu mamy czysty miąższ aloesowy właśnie z środka liścia.
Tu już mamy komplet
I jak Agnieszka tak trzyma, to ja może powiem, ponieważ ja już od 12 lat, bo pierwsze 5 lat byłam, przyznam się, tylko klientką, nie dostrzegłam wartości, jaką daje w ogóle współpraca z Forever.
z aloesem.
Z aloesem, tak. Natomiast już od 12 lat piję ten aloes i muszę Wam powiedzieć, wszyscy, którzy mnie znają, to wiedzą, że dziś po tych 12 latach wyglądam lepiej niż wyglądałam 12 lat wcześniej. Więc jeśli ktoś z Was, kobiety, głównie do kobiet się zwracam, chce zatrzymać czas, chce spowolnić procesy starzenia się, albo chce wręcz przeciwnie, wręcz po prostu wrócić i lepiej wyglądać i zmieścić się w dżinsy, które nosił przed maturą, to właśnie to jest ten sposób.
No dobrze, ale o aloesie.
No a właśnie, o aloesie. Ja używam głównie ten czysty miąższ aloesowy, bo jest go po prostu najwięcej.
Tak, ja też.
Natomiast te inne są smakowe, tak?
Ale na przykład moje dzieci nie chcą czystego, moje córki albo mango, albo brzoskwinia i to są produkty, które też mają czysty miąższ aloesowy i jest go tutaj 80, chyba w jednym 84, w drugim 86%, ale na przykład do tego czystego miąższu aloesowego tutaj jest dodany z kolei miąższ mango, także też nie żaden sok z mango jakiś wyciskany, ani jakiś susz z mango odzyskany, tylko jest to po prostu pulpa z mango, czyli miąższ aloesowy z pulpą z mango.
Albo brzoskwinie. Mhm. Mhm. Tak.
I ten aloes, przyznam się szczerze, koleżanka opowiadała, że jej mąż otworzył lodówkę i nalał sobie po prostu, czy wypił z kartonu jak każdy sok, więc ona mało zawału nie dostała. Mówi, Boże, to jak ty możesz tak to pić, że to kosztuje, to ma nam starczyć na miesiąc, a nie tak sobie wypić, bo on ma taki smak po prostu, no, że trudno się powstrzymać przed wypiciem całej butelki, tak.
W całości na raz.
Także dla dzieci mango, dla młodzieży albo właśnie brzoskwinka.
Mhm.
A tu?
Ale weźmy właśnie ten aloes głównie dla kobiet, bo a ten berry to jest właśnie z dodatkiem żurawiny, niesłodzonej żurawiny i są tu również pektyny z jabłek.
A ten berry?
Moi drodzy, a głównie kobiety, ale też panowie jak nas oglądają, to możecie zrobić taki zakup dla swoich żon. Genialny produkt, jeśli chodzi o nawracające problemy z naszymi drogami kobiecymi, z naszym pęcherzem moczowym. Głównie mówię do kobiet, bo kobiety mają to bardziej wrażliwe te miejsca, tak?
Wszyscy wiedzą, na co żurawina. Także tu jest żurawina, wszyscy wiedzą na co.
Ale autentycznie mamy sygnały takie, że te bakterie się nie namnażają, nie osadzają, bo one po prostu nie mają gdzie. Pęcherz jest tak czysty po piciu tego miąższu aloesowego, że naprawdę w ogóle on jest przepyszny, tak sam sobie.
On jest taki wytrawny, on jest taki bardziej wytrawny, kwaskowaty.
Mhm. Nie jest tak słodki jak tamte
90% też czystego miąższu aloesowego. Także słuchajcie, wszystkie cztery smaki są już dostępne w tej chwili, żebyśmy tutaj trzymały w tych nowych opakowaniach.
w tych opakowankach.
I dwa słowa o opakowaniach.
I chcemy Wam jeszcze podpowiedzieć tylko, żebyście hardkorowo nie zaczynali koniecznie od tego miąższu aloesowego, bo on jest najbardziej wytrawny z nich wszystkich. On w ogóle praktycznie nie ma smaku. Ja zawsze mówię, że on smakuje trochę jak, o ile serduszek.
Dziękuję.
Dziękujemy. On smakuje tak jak ta biała część z arbuza. Hmm? Możemy tak porównać?
A ja tam uważam, że jak płacić za aloes, to brać ten, co ma 100%.
<laughs> Ale można zacząć po prostu od któregoś smaku, żeby się przyzwyczaić, tak?
I już. Tak, ale są opcje, są opcje. I dwa słowa o opakowaniach. Opakowania są w 50% z recyklingu, natomiast całe się nadają w 100% do dalszego recyklingu.
Mhm. I są absolutnie w całości biodegradowalne, tak?
Także tak.
Czyli tu teraz dumą naszą są te.
I co bardzo ważne, firma Forever ma bardzo duże ambicje i plany, które już są w trakcie realizacji i są osiągnięcia w W radykalnej redukcji śladu węglowego i między innymi wprowadzenie tych opakowań jest jakby częścią tego projektu, żeby minimalizować ślad węglowy przy produkcji aloesu i innych produktów Forever.
Mega. A jeszcze powiedzmy koniecznie, że właśnie Forever obniżyło ceny, ponieważ właśnie VAT na aloes już nie jest 23%, tak jak był, tak?
Na Aloes Forever. Także bardzo wielkie podziękowania dla naszej wspaniałej firmy, że poczyniła te starania, żeby uzyskać inną kwalifikację tego produktu, żeby mógł podlegać pod VAT 8%, a nie 23%.
Mhm.
W związku z tym od 1 lipca mamy 15% niższe ceny na aloes, więc możemy pić go jeszcze więcej.
Jest! <laughs> I możemy się kąpać w aloesie w sumie.
Możemy się kąpać.
Więc jeśli ktoś z Was jeszcze do tej pory nie pił, nie próbował, bo myślał, że jest za drogi, to teraz jest ten moment, żeby właśnie spróbować.
Nie wykąpał się. Kleopatra się kąpała, więc dlaczego nie my?
No tak, dlaczego? Dlaczego my kobiety mamy się nie kąpać? No.
Także polecamy serdecznie sprawdzić te nowe opakowania, ale ja się nie mogę doczekać, jak zobaczę lodówkę po prostu na drzwiach pełną tych pięknych butelek.
Pełną, pełną. Ja obiecuję, że zrobię zdjęcie, <laughs> tak, właśnie z tymi opakowaniami w lodówce. Ale kochani, chciałam Wam powiedzieć, że tutaj sobie rzucałyśmy do zdjęć te opakowania i upadały nam co chwilę, nic się z nimi nie dzieje, totalnie można je wykorzystywać.
To są takie sztywne, sztywne butelki plastikowe. Sztywne.
Ale też...
Ciekawa jestem tylko jednego, czy mają korek na uwięzi.
No pewnie jak wszystkie, jak wszystkie.
<laughs> Mam nadzieję, że nie.
<laughs> Okej.
<laughs> Chyba nie. Te, które mają seal, tak zwany, czyli są tu zapieczętowane, to mogą nie mieć, mogą mieć korek na wolności.
Mhm. No tak, może też tak być. Agnieszka, jeszcze ostatnie pytanie krótkie. Dlaczego ty w ogóle pijesz aloes? Co u ciebie się zmieniło? Wyglądasz pięknie, figurę masz piękną. Ja w ogóle za każdym razem po prostu pokaż się z tyłu, pokaż się z tyłu, <laughs> mówię, bo normalnie figura jej mnie zachwyca.
Dziękuję.
Ale dlaczego ty pijesz?
Tak, ja z tym. Jeżeli mam mówić o walorach, to ten, ponieważ ja piję ten od 5 lat.
Mhm.
Przede wszystkim wyregulował mi układ pokarmowy. Po prostu jak w zegareczku się zrobiło. Także polecam każdemu, kto ma jakiekolwiek problemy albo niepokoje z tym związane, właśnie do sięgnięcia po aloes. A tak naprawdę to aloes to właściwie wy nam możecie powiedzieć właśnie, co wam zrobił, bo każdemu robi co innego, dlatego że to jest adaptogen, roślina, która przywraca równowagę. Każdy z nas ma swoją nierównowagę w organizmie inną, tak? W związku z tym każdy może zauważyć inne działanie.
Mhm.
Także u mnie akurat wyregulowanie perystaltyki jelit generalnie i układu pokarmowego. Wierzę w nawodnienie, to że aloes nawadnia komórkowo, co przy uprawianiu sportu jest szczególnie ważne, bo jak sobie doleję do wody taką 50 tego aloesu, no to wiem, że mój organizm w czasie wysiłku jest prawidłowo nawodniony na poziomie komórkowym.
Mhm.
I możecie zauważyć, tutaj nasze doktorki, które prowadzą biochemiczki z nami wykłady, dla nas wykłady, mówią, że osoby, które piją wodę z aloesem, siusiają mniej niż osoby, które piją samą wodę, co oznacza, że tą wodę rzeczywiście wchłaniamy, a nie przez nas przelatuje.
Mhm.
Także dla mnie Do uprawiania sportu i generalnie regulacja procesów trawiennych.
Mądrzy lekarze mówią właśnie to, co powiedziałaś, że warto do wody dodawać aloes, ponieważ woda pita, sama czysta woda, wypłukuje nam wiele minerałów, a szkoda, warto by było je przede wszystkim uzupełnić. A to, co Agnieszka powiedziałaś no,
A pamiętasz takie sformułowanie, doktor powiedziała kiedyś, że to jest kroplówka w butelce.
w butelce, tak.
Czyli tak jak do szpitala przywożą pacjenta i on dostaje kroplówę ze wszystkim, tylko on dostaje przez igiełkę, tak?
Mhm.
To my tutaj mamy kroplówkę w butelce, możemy sobie takie nawodnienie dostarczyć po prostu z wodą.
Mhm. Mnie się bardzo podobało właśnie takie stwierdzenie inne również którejś z naszych pań doktor, które z nami współpracują, że powiedziały, że organizm bierze z aloesu jak ze szwedzkiego stołu to, co jest mu najbardziej potrzebne. Powiedziałaś 270 substancji aktywnie czynnych, biologicznie czynnych.
Aktywny.
Aloes został wpisany na listę żywności funkcjonalnej, więc
Superfoods. Superfoods. To jest superfoods.
dokładnie mamy się czym poszczycić i kto jeszcze tego nie spróbował, naprawdę warto, bo te wszystkie superfoods naprawdę po prostu oddziaływują, no, spełniają określone funkcje w naszym organizmie. I tak naprawdę to w każdym mogą spełnić jakieś inne funkcje. U Agnieszki akurat procesy trawienne. Myślę, że u wielu osób możemy tak polecieć, wiesz co, Aga, od góry i powiedzieć, że fajnie to powiedziałaś o tym nawilżaniu i nawadnianiu, natomiast myślę sobie, że warto jest powiedzieć też tutaj od problemów takich z górnymi drogami trawiennymi, czyli jakieś zgagi, jakieś niestrawności, jakieś
Reflux. Reflux.
tak, ale jeszcze jakieś wrzody, nadżerki, jakieś problemy drobnymi dosłownie ilościami, ale ciągiem.
Tak.
Naprawdę ten aloes robi niesamowitą robotę.
Drażliwe jelita na przykład również.
Tak, wzdęcia, gazy, wszystkie właśnie różne problemy jelit. On nawet uszczelnia jelita, co nam się może wydawać po prostu rzeczą jakąś absurdalną i niemożliwą.
A jak uszczelnia jelita? Jak uszczelnia jelita, no to mijają alergie. No bo alergie są z wynikiem tego, że przez jelita się dostaje do krwiobiegu nie to, co powinno i nas uczula. Więc uszczelne jelita to mijają alergie. Beata zresztą jest przykładem osoby, której się przeterminował inhalator na astmę w torebce, bo jak zaczęła pić aloes, to przestała po niego sięgać i jak go znalazła, to on już był do wyrzucenia.
Fajnie, że to mówisz i to rzeczywiście jest moja historia i polecam dlatego wszystkim.
I się okazało, <laughs> że nie potrzeba.
Wyciągnęłam dzieci z różnych alergii, nietolerancji pokarmowych również, więc to nie tylko moje doświadczenie, ale również jako matki. Ale ja faktycznie no, mam psa teraz, normalnego psa, a całe życie miałam Jorka, bo Jork ma normalne włosy, bez podszerstka, bez tej sierściuchy takiej, wiecie, O, już dostajemy sygnał, tak, że już koniec, ale chciałam tylko powiedzieć, że, tak, że właśnie aloes po prostu spowodował, że jest mnie mniej o 10 kilo, więc odpoczywają moje stawy, odpoczywają moje nogi, odpoczywają moje wszystkie kolana, biodra i wszystko, oczywiście, wszystko też.
Time out. Jeszcze tylko jeden, jeszcze... Dobra. <laughs> Jedna przez drugą. O, układ krwionośny, serce, no.
Także warto po prostu właśnie zrobić detoks, bo nie powiedziałyśmy, Aga, o czymś najważniejszym, że teraz jest po prostu genialny moment latem i ruszamy w ogóle z projektem, tak, no.
Że on oczyszcza. A, i kochani w ogóle. Ale w ogóle nie, co ja chciałam powiedzieć. Wraz z obniżką ceny aloesu staniały wszystkie produkty, które zawierają aloes, czyli Clean 9 w tej części aloesowej będzie miało niższą cenę, DX4, Vital 5, F15, aloes z argininą, wszędzie gdzie jest aloes, wszystkie produkty mają niższą cenę.
DX4, tak. Mhm. Vital 5, F15, no wszystko,
Także
wszystkie pakiety, które powodują tutaj Slim Fit, naprawdę właśnie są tańsze, więc zamawiajcie te osoby, które chcą powrócić właśnie do C9, do tego naszego kultowego już 9-dniowego detoksu, po to, żeby oczyścić organizm z toksyn, a jednocześnie go odżywić, dożywić, żeby mu dać po prostu wszystkich tych wartości odżywczych, żeby się po prostu lepiej poczuć, wyglądać lepiej, czuć się lepiej i po prostu mieć więcej energii, bo to jest chyba po prostu najważniejsze.
i jeszcze jedna ważna cecha aloesu firmy Forever, o którym Beata już tam gdzieś przemknęła, o tym napomknęła.
Mhm.
Na tym aloesie firma pozwala budować biznes. Naprawdę jest to produkt bardzo doceniony, to jest najlepszy aloes na świecie i dlatego no, my po przekonaniu się po prostu, jaki to jest dobry produkt, też podjęłyśmy decyzję, żeby być ambasadorem po prostu tej marki, tych produktów, nie tylko ich używać, ale również polecać je innym i korzystać z tego planu wynagrodzeń, który Forever oferuje każdemu, kto tylko polubi te produkty i pokaże je innym osobom.
Numer 1.
Także to też jest
Piękny, piękny dodatek. Ja nie wiem nawet, czy nie najważniejszy, bo my mówimy, że ten plan wynagrodzeń, plan kariery, plan awansów to jest najlepszy produkt w naszej firmie, więc absolutnie to polecamy.
piękny dodatek. Piękny dodatek, tak.
Ale również dla klientów mamy fajną opcję, ponieważ jeśli dołączycie do nas, to my Wam pokażemy sposób, jak mieć te produkty za darmo. Więc ja na przykład bardzo na początku chciałam mieć te produkty za darmo, bo wiedziałam, że będę ich używać, bo jak zobaczyłam, jak fantastycznie działają, no to po prostu postanowiłam zrobić sobie fajną zniżkę po pierwsze, a po drugie mieć je za darmo.
Ja też.
A jeszcze po trzecie chcę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę wspaniały biznes, gdzie możecie go wykonywać równolegle z tym, co robicie już dziś. Nikomu nie każemy, wiecie, rezygnować z etatu albo rzucać własnego biznesu. Można sobie zbudować razem z nami drugą nogę biznesową. Po prostu bierzemy każdą osobę za rękę, przeprowadzamy przez ten najtrudniejszy chyba moment taki na początku, prawda? Aga, pamiętasz jeszcze swój moment?
I właśnie przeprowadzamy, no masz rację, ale taki początek, żeby poznać firmę, żeby poznać wszystkie produkty, żeby...
Znaczy tu nie ma trudnych momentów wcale najtrudniejszych. Bo jak masz pasję, ale to każdy to potrafi zrobić. To naprawdę tu żadnej filozofii nie ma.
No tak, pewnie. Każdy się potrafi wykąpać w aloesie, masz rację.
Nie. Każdy się potrafi umyć mydłem i powiedzieć, że fajne mydło kupił. To naprawdę każdy potrafi. Czy powiedzieć, że pije aloes, który uratował mu jelita i dzięki temu, że zaczął go pić, może teraz wychodzić z domu i nie musi się pilnować restauracji i innych kawiarni po drodze.
Racja. Mhm. I być blisko toalety.
<laughs> Tak. Także każdy to potrafi.
O, mamy gości.
Także kochani, musimy kończyć, bo właśnie nadciągają nasi goście, także
A czekaj, zapytamy. Joasię, dlaczego ona pije aloesa?
niski poziom baterii, także nie wiem, Beatko, czy zdążymy.
Pilot. To się zamieniamy, to się zamieniamy. Pilota daj, pilota daj, a ja już tu do Was. Jeszcze mamy gościa i zapytamy, dlaczego Joasia pije aloes, bo to jest bardzo ciekawe. Lubię tak zaskakiwać po prostu gości w takich różnych sytuacjach. Ja chcę Wam powiedzieć jeszcze o tym aloesie. Chciałabym powiedzieć bardzo dużo, natomiast kończy mi się właśnie bateria, więc poczekajcie ze mną jeszcze chwilę. Nikt nie wychodzi, nikt nie wychodzi, każdy czeka na Joasię. Już zapytamy Joasię, dlaczego ona pije aloes i po prostu będzie wszystko wiadomo. O, jest Joasia! Cześć Joasiu! Chodź kochanie do mnie i powiedz, czemu ty pijesz aloes, czemu zdecydowałaś się, o tutaj robię ci miejsca troszkę, jest.
Okej.
Powiedz, czemu pijesz aloes.
Dlaczego piję? Przede wszystkim dlatego, że mi smakuje. To jest podstawowa sprawa.
<laughs> Ale co w nim takiego?
Natomiast co jest takiego? Układ pokarmowy bardzo mój tego potrzebował, zdecydowanie lepiej się czuję. Nie mam już takich problemów z zespołem jelita drażliwego. Żołądek, wątroba, myślę, że to jest najważniejsze. No i przede wszystkim skóra i, co jest bardzo ważne, nie chce się tak pić po aloesie, więc dla osób, które nie piją, mają wody, tak, mają problemy z nawadnianiem się, a ja, że tak powiem, nie czuję potrzeby, to taki aloesik to jest po prostu genialny, bo dodaje smaku i naprawdę człowiek sam sięga po ten aloes.
O. Wody w ogóle. Mhm. Zaskocz się, zaskocz się.
Dziękuję.
<laughs> Mamy nowe buteleczki.
<laughs> Mamy nowe buteleczki.
Kochani, dzięki śliczne. Będziemy się częściej pojawiać, bo naprawdę jest mnóstwo rzeczy, które chciałybyśmy, żebyście wy wiedzieli o aloesie i dlatego będzie nas jeszcze więcej, jeszcze więcej. I po prostu pijcie aloes dla zdrowia, wyglądajcie tak pięknie jak my. Zdradzisz, ile zrzuciłaś? Ja się przyznałam do dyszki.
No, było 12, tak, więc no.
Przyznasz się do czegoś? Ja cię przebiłam mnie, no to brawo, twoje brawo. Który aloes piłaś?
Ja oczywiście żółty, no i brzoskwinkę, którą trzymasz, tak?
No to tak jak każda z nas. Tak jak każda z nas.
Dziewczyny, dziękujemy bardzo za uwagę. Dzięki. Do zobaczenia.
Buziaki, pa!